No dobra, wyłączę kamerę, bo teraz już mi się kończy czas. Yy, muszę usunąć wszystkie stare filmy. Yy, tak, po kolei. Tutaj był krążek fi sto. To jest materiał czterdziestka piątka. Na zabierak bardzo dobry. Zabieraki się robi czasami z żeliwa. I tak, będzie zrobiony tak jak ten mój. Będzie miał tutaj taki zamek, tylko tutaj jest na śrubę dziesiątką, na dziesiątkę, a ja tu zrobię na śrubę ósemkę. Także nie wiem, czy któraś tokarka O U S jeden ma taki zabierak. Nie wiem. Chyba żadna. To będzie jedna z takich najlepszych tokarek. Zobaczcie, już przyjechał uchwyt. Mamy uchwyt firmy Sandu. Żadna reklama, grosika za to nie dostaję. Bo czasami mnie pytacie o uchwyty. Jakie ja używam, czy dobry uchwyt. A ja powiem tak. Jak toczymy z pręta, to każdy uchwyt będzie dobry. Czy on będzie miał tam pięć setek bicia, czy dychę, czy pięć dych, to wcale nie przeszkadza, bo z pręta zawsze wam wyjdzie dobrze. Jak będziecie mocować detal, wyjmować i wkładać go powtórnie, a to wtedy jest potrzebny bardzo dobry uchwyt, żeby miał powtarzalność. Ale jak skręcamy uchwyt, bo to jest też czteroszczękowy, zobaczcie, to tak, jak skręcamy na jednym otworze, to tu przyłapujemy lekko, obracamy o sto osiemdziesiąt stopni i dopiero na drugim dokręcamy mocniej. Tak jak się robi przy śrubach różnych, gdzie jest potrzebne, bo tak jak skręcimy od razu na pierwszym, to skręcamy mocniej, no to po prostu przeciągniemy.
Przeciągniemy i już tutaj z drugiej strony nie mamy co skręcać. A to możecie sobie spróbować, może ja wam też pokażę na filmie, jak to będzie wyglądać na czujniku z materiałem. Ja to już doświadczyłem, sprawdziłem i także czasami uchwyt może bić przez to, że źle zakręcacie uchwyt. A to zaobserwowałem u starszych tokarzy, także to obserwacje mają duże znaczenie. Tak, pucek był fi sto, teraz już ma gdzieś tutaj mm, sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt, tak na optycznie. No ale z ciekawości weźmiemy suwmiarkę i zobaczymy, ile Jacek się pomylił. Kto, kto zgadnie, zaraz zobaczymy. Dobra. No to zaraz, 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 zaraz. No. O, troszkę się pomylił, sześć, pięćdziesiąt dziewięć jest. No ale sześćdziesiąt byłem blisko. Ja powiedziałem sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Także widzicie, bez suwmiarki już po tylu latach to się tak mierzy człowiek, jak to się mówi, wzrokowo, jak idzie szukać jakiś materiał. No co by tu jeszcze powiedzieć? Aha, jak chcecie zobaczyć, jak zrobiłem ten sprawdzian, to zapraszam na wcześniejsze filmy. Tam go zobaczycie. Z jednej strony jest gwint i średnica, a z drugiej strony jest sama średnica. Bo tu najpierw z tej strony będę musiał spasować na tą średnicę. Jak spasuję na tą średnicę, dopiero w dalszej części tego zabieraka będę nacinał gwint. I to będzie gwint przelotowy. Także to będzie w miarę prosta robota. No ale tak, po kolei. Robię najpierw to. Oczywiście nie na gotowo tą średnicę. Jak jeszcze troszeczkę muszę stoczyć, bo jak tu jest średnica koło trzydziestu, to jak tu będzie miało sześćdziesiąt, to kluczem, znaczy śrubą M osiem nie ściśniemy tego. Trzeba tu zrobić ściankę z pięć milimetrów i wtedy to wystarczy. Tutaj jest na tym dużym, na wielkim uchwycie około dziesięć milimetrów, no ale to jest śruba M dziesięć, to jest inna siła. Czy nawet M dwanaście, bo klucz jest dziesiątka. A przy ósemce ważniejsze, że to będzie za-, zaciskało, niż to z jaką siłą, bo to jest nieduży uchwyt. I przeważnie na takiej tokarce to się robi na lewych obrotach. Prawe to tylko do, przeważnie do gwintowania. Żeby wycofać gwintownik, wycofać narzękę. O. Dobra, to tyle by było. Ja biorę się dalej do pracy. Wkrótce będzie, zobaczycie, jak otwór może robię. I robię. I będzie już średnica pomniejsza. Dziękuję.